Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie trzynastego grudnia.
Outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Witam się z Wami tak dosyć nietypowo, bo na dworze, ale właśnie wychodzę z domu, bo jedziemy z moją mamą i z moją ciocią na zakupy do galerii i właśnie stwierdziłam, że ja jeszcze się z Wami przywitam, żeby nie witać się z Wami w aucie.
I się zbieramy.
No i co? Ruszamy na zakupy. Hejka kochani, tak więc ja właśnie idę do Alfy, to jest galeria handlowa. Trochę mnie to stresuje, mówię Wam. Ludzie są wokół, ale... Hejka, także my jesteśmy w przymierzalni i robimy zakupy. Hejka, tak więc my właśnie jesteśmy w C C C i oglądamy sobie buty, bo musimy kupić dzisiaj buty i kurtkę, więc oglądamy. Hejka kochani, witam się już z Wami w domu i ogólnie chciałam Wam od razu powiedzieć, żebyście nie zwracali uwagi na to, co ja mam tutaj na policzkach, ale nie wiem, czy ja dostałam jakieś alergii, czy coś w tym stylu, a po prostu zrobiły mi się takie liszaje troszkę, nie wiem jak to nazwać. Mam po prostu całe czerwone policzki i źle to wygląda i sobie z tego zdaję sprawę, ale smaruję to maścią, mam nadzieję, że mi to zejdzie po prostu, bo no nie wygląda to najlepiej. Nie skupiajcie się na tym, przechodzimy do haulu zakupowego, który postanowiłam, że dla Was zrobię.
Zrobię.
Mam parę takich fajnych produktów, które chcę Wam pokazać i właśnie pierwszym z nich są takie przeurocze kapcioszki, bamboszki, nie wiem jak to nazwać. Zobaczcie, to są takie królisie małe. Mają taki przepiękny materiał. Pokażę Wam je na przebitce, przepraszam, trochę światło wezmę może do góry. W środku mają taki cieplusieńki kożuszek. Mega fajne, mają takie uszka, to są po prostu króliczki. One są z Pepco. Zobaczcie, tak wyglądają. Ja wzięłam akurat rozmiar trzydzieści sześć trzydzieści siedem. Poczekajcie, wezmę nożyczki, może je rozetknę.
Więc słuchajcie, tak
Tak się prezentują, są przesłodkie, królisie. Nie będę się nad nimi jakoś bardzo rozgadywać, żeby Was po prostu nie zanudzać. I one kosztowały dwadzieścia pięć złotych. Możecie je dorwać w Pepco. I bardzo polecam, bo są ciepłe. Słuchajcie, kolejną rzeczą jest taka czapeczka różowa z pomponem białym.
Cieplusieńki.
Ona kosztuje w Pepco piętnaście złotych, ale mi się ją udało dorwać za około cztery złote, trzy z groszami. Słuchajcie, ponieważ był tam taki koszyczek i wszystkie rzeczy, które w nim leżały, były minus siedemdziesiąt pięć procent, także udało mi się ją <laughs> dorwać na takiej promocji. Raczej normalnie bym jej po prostu nie kupiła, ale że była na promocji, to ją wzięłam. Januszowanie. Słuchajcie, tak się prezentuje. Mogę ją w sumie pokazać na sobie. Słuchajcie, tak się ona prezentuje.
Słuchaj, chyba?
Wiem, że wyglądam trochę jak krasna, jeszcze te moje różowe policzki. Mega ładna, podoba mi się. Za trzy ileś, naprawdę bardzo w porządku.
Tu.
Słuchajcie, i kolejną rzeczą zaskoczę Was z Pepco również. Jest taka piżamka, zaraz Wam ją pokażę.
Nie wiem, czy mi się zmieści w kadrze, może się trochę odsunę, żeby Wam ją pokazać. To jest góra i to jest taka granatowa piżamka z takim miśkiem polarnym, nie wiem, coś w tym stylu z takim szaliczkiem. To jest w ogóle mega mięciutkie, więc super. Ma jeszcze jakieś serduszka, coś w tym stylu. Tak się prezentuje góra tej piżamki. Słuchajcie, a dół jest taki, białe i granatowe paski, więc pasuje to do siebie. Słuchajcie, jak sobie teraz tak na to patrzę, to się zastanawiam, czy to nie będzie dla mnie troszkę, troszkę za duże. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Szkoda by mi było, bo piżamka naprawdę fajna i kosztuje czterdzieści złotych Pepco. Słuchajcie, ostatnią rzeczą z Pepco są to takie lampeczki. Wyjęłam je z opakowania i w ogóle słuchajcie, wiąże się z nimi troszkę taka historia, że ja te lampeczki kupowałam totalnie tak na ślepo, tak jakby kupowałam kota w worku, bo nie miałam pojęcia, jak one będą wyglądały. Po prostu chciałam sobie kupić jakieś lampki do pokoju, a że innych po prostu nie było w Pepco, co mnie dosyć mocno zdziwiło, bo wydawało mi się zawsze, że w Pepco były, wiecie, lampki ozdobne różnego typu, typu rzeczy, jakieś gwiazdeczki, serduszka, a właśnie dzisiaj nic nie było i nie wiem, czy po prostu nie ma ich już w asortymencie tego sklepu, czy wszystko zostało po prostu wykupione przez ludzi, bo muszę Wam powiedzieć, że w sklepach takie pustki, jeżeli chodzi o produkty, rozmiarówka wykupiona, właśnie dużo ogólnie różnych świątecznych rzeczy wykupione, ludzie się po prostu musieli rzucić, no i dla nas już mało zostało, ale kupiłam te lampki i miałam dosyć mocnego fuksa, bo są w miarę w porządku, ładnie się prezentują. Mogę Wam to zaraz w sumie pokazać na jakiejś przebitce. Zapłaciłam piętnaście złotych, one mają ciepłe światło, żółte, ale w kamerze to się po prostu prezentuje jako białe, co zaraz zobaczycie, bo już próbowałam.
Zobaczcie, tak one właśnie wyglądają i kamera oczywiście przekłamała ich kolor. One są żółte w rzeczywistości tak naprawdę, a tutaj po prostu <laughs> białe światło.
Słuchajcie, teraz kolejny produkt, największy i chyba w sumie najważniejszy, bo po to głównie jechałyśmy jeszcze buty, ale butów nam się niestety nie udało kupić żadnych, ale już mniejsza o to. To taka czarna kurtka i kamera strasznie przekłamuje jej kolor, ale trudno. I ona jest z Reserved. Nie wiem, jak mówicie nazwę tego sklepu. Ogólnie zawsze wymawiając nazwę jakiejś marki, wiecie, boję się, że jakoś źle to mówię, więc możecie mnie poprawić, jeżeli wiecie, jak się poprawnie mówi. Zobaczcie, tak się ona prezentuje. Jest czarna, zaraz Wam ją pokażę na sobie. Mega, mega mi się podoba, jest moim zdaniem prześliczna, taka jaką chciałam po prostu. Ma duże kieszenie, co jest dla mnie też dosyć ważne, żeby, wiecie, schować sobie jakiś telefon, portfel, coś, co po prostu niesiecie. Ona jest eko w ogóle, więc super. I kosztowała sto siedemdziesiąt dziewięć złotych już w ogóle po przecenie. Nie wiem, jaka jest jej regularna cena, ale mi się udało ją wytrzasnąć za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, więc pokazuję Wam teraz na sobie.
Schowałam włosy pod nią, ale zobaczcie, tak się ona prezentuje. Jest troszeczkę większa, co w sumie na plus, mi się bardzo podoba. Ma kaptur, mega fajna.
Rzeczą tym razem z H and M-u jest taka zwykła czarna scrunchie. Ogólnie ja uwielbiam nosić scrunchie i mam taką jedną różową, którą miałam przed chwilą na ręce, ale ją po prostu zdjęłam. A stwierdziłam, że sobie ją po prostu kupię, bo ja używam tych scrunchie do wszystkiego. I na ręce noszę, i robię z nimi różnego rodzaju kitki, jakieś koki. Mega fajnie mi trzymają te włosy. I stwierdziłam, że sobie po prostu kupię. Ona kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I wiecie, czerń jest taka dosyć mocno uniwersalna, ona pasuje do wszystkiego praktycznie, więc stwierdziłam, że sobie właśnie kupię w tym kolorze.
Kochani, a teraz przechodzimy do otwierania kalendarzy adwentowych, a kalendarze adwentowe nagrałam dla Was już rano.
Także słuchajcie, otwieramy kalendarze adwentowe i zaczynamy wyjątkowo od Irving. Zobaczcie, <laughs> już tutaj puste cztery pola, cztery rządki jakby i dobra. Dzisiejszy numerek to jest, kurde, mam problem. Herbata biała, granat z agrestem.
Trzynastka już u góry. Słuchajcie, jesteśmy już za połową. I mamy dzisiaj łyżwę, więc super. Ja nie byłam na łyżwach w tym roku i raczej już nie będę, także troszkę przykro, ale mamy dzisiaj łyżwę.
Kinderek.
I trzynastka, nie, to jest piętnastka. Słuchajcie, trzynastka jest tutaj, czyli mamy dzisiaj kinderka chyba, tak? Dawno kinderka nie było, także super. I mamy kinderka z Mikołajem i z reniferami, czyli Mikołaj jedzie sobie na saniach, także super.
Teraz trzynastka tutaj. Średniej wielkości okienko i znowu bardzo ciężko się otwiera, muszę iść po ten przyrząd. Chociaż może poradzę sobie, nie, muszę iść po przyrząd.
Słuchajcie, udało mi się tam wejść pod spód i otwieramy teraz. W końcu może się uda. No, Jezus Maria, strasznie ciężko ci. O, poszło w końcu. Co to jest? Zobaczmy. Mamy małą tubeczkę. Ma dziesięć mililitrów. I co to jest?
Więc to jest e, krem pod oczy z dodatkiem witaminy C, także mega fajnie. Jak już mówiłam, ma dziesięć mililitrów, także super produkt dzisiaj nam się trafił. No i słuchajcie, podsumowanie produktów z kalendarza adwentowych na takim tle. To jest tył tego kalendarza z Magnetic, ma tutaj ładną choinkę, więc stwierdziłam, że tu podsumujemy. Aksiku, proszę nie wchodź mi w kadr. Nie wchodź, nie, nie, nie wolno, ja nagrywam.
Ja nagrywam.
Wczorajszy odcinek, znaczy z Vlogmasa em, dwunastego i jedenastego, bo on jest łączony, to wiecie, dlaczego dzisiaj nie mamy kalendarza adwentowego od mojej mamy, więc jeżeli nie wiecie, to wracajcie tam i się szybciutko dowiedzcie. Słuchajcie, um, mamy dzisiaj herbatę białą, granat z agrestem Irving, um, krem pod oczy i takie dwie czekoladki. I co z waszym dzisiejszym ulubieńcem, bo moim zdecydowanie ten kremik pod oczy, bo jest moim zdaniem super, to będzie fajny produkt. I na drugim miejscu chyba kinderek, chociaż w sumie wszystkie produkty dzisiaj są bardzo fajne.
Kochani, dziękuję Wam bardzo za poświęcony na oglądanie czas. Jeżeli filmik Wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę. Możecie również skomentować ten filmik i do zobaczenia w następnym.